Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica.
Teraz i zawsze.
Drodzy, zapraszamy Was na kolejny odcinek z cyklu Rozmowy wskazujące drogę, tym razem właśnie z tego wyjątkowego miejsca.
Jakim jest kaplica, dzięki której może przewozimy Matkę Bożą od parafii do parafii. Możecie na nią teraz zerknąć. Tutaj w tej kaplicy Maryja jest przewożona z tej kaplicy, słyszycie fanfary, jeżeli jesteście na peregrynacji. I dzisiaj chcemy z tej kaplicy wskazać wam drogę do Boga. Właśnie skupiając się na słowach jestem, pamiętam, czuwam.
Ta kaplica, ten samochód kaplica, który jeździ drogami naszej archidiecezji i wozi Maryję, która wskazuje nam drogę Chrystusa, która jest wskazującą drogę, czyli hodegetrią. Z tego miejsca chcemy się z Wami podzielić takimi rozważaniami na temat Jestem, pamiętam i czuwam. Zapraszamy serdecznie.